Jest cały czas, schodzi niżej, schodzi niżej.
Dostał. Na schodkach. Dostał kolejnego hita.
A on zeskoczył?
Ta. Dostał trzeciego, leży.
No, dobra,
Dostał headshota.
na kurwę jeszcze z kimś, to idę do ciebie.
Dobra, leży.
Dobra.
Kurwa, jakie P V P ostre mam. Kurwa, pytonem. Dobra, zabiłem. Ale jestem totalnym sz...
Usunięty z podejrzeń.
Dobra, jestem za słaby. Kurwa, no. Dostał.
Ja mnie rozstrzela jak szmaty, kurwa. No bolć.
O, o, o! Mała kacza, mała kacza!
Pierdolę. Headshot, kurwa, wyjebał mi.
Leży.
Dobrze.
Dobra, zabiłem go. S. Kurwa, jeszcze go jest A K. Mama kacza, gdzie ten akacz, gdzie ten akacz? Kurwa, akacza nie mogę znaleźć, kumasz, miałbym akacza w ręku. No nie, dostał głowę i co z tego?
Jeszcze dwa laptopy, trzy te...
Zabijesz?
Ta, mam Simika.
Mam tego, customkę.
Dobra, spierdalamy!
Mam z D B to spojrzałem.
Mam Kasta- y, Thompsona. O ile ja mam rzeczy!
<laughs> Ja się za dwieście dwadzieścia.
Spójrz to, ten case, co patrzę.
Ten koń jest upośledzony. To bo odwrócę ich uwagę tym koniem. Ale szybka pies.
Ole head!
Czarna to jest.
Leży. O, ale kurwa dostał headshota pierwszym strzałem, ale jak potem przeżył jeszcze dwa, to już psychika mi padła.
Kurwa.
Przyda... Dostał headshota. Raszuj, raszuj, no dostał manie, no musi umrzeć. O, leży i rozjebany dziecioczek.
No leży.
Leży.
Ja nie wierzyłem, że... Brzmiało to jakby Bradley jebnął, ale... A, rajdują nas pewnie.
Have a nice day, man.
Coś tak.
Why you trying? What are you trying to do, man?
Kurwa. Z rynną. Nie mamy totalnie lepszej broni. To mnie tak tiltuje, że wi widzę ludzi, którzy po prostu mają bronie, które coś robią. Znaczy, to też robi, tylko po prostu szczypie mnie pół. Uuuu.
No tak, tak, tak! Ja no dwieście sześćdziesiąt.
Ja pierdolę.
Dodżnęła nas może na rajd.
A faktycznie widzę. Nie wiem, gdzie mam się schować, czy siedzieć w domku, czy poza.
Dobra, zabiłem gościa za wupą. S S, znaczy z, z krową.
Co?
No, trzeba pokazać, kto to jest. Guru.
Muszę mieć coś na sobie. Aha. W żyrokopterze jest to...
Kurwa, dostał trzy hity.
<laughs> Na S H P nie wyszłeś, kurwa.
<laughs>
No so po...
A tam jest ten gościu, no. A, no ta. M X, no.
No jak ty przeżyłeś?
Za nami.
Ale głowę dostał, essa!
Głowę!
O, z rewolwerem.
Man, why you kill me?
Ze sobą przecież. Znaczy tego, nie, sorry, siekiery.
Kurwa.
Kill off. <laughs> Dobra.
Dobra, zabiłem dwie osoby.
Ty tam jedziesz po pierwsze, bo chcesz, a po drugie, kurwa, nawet temu nie wziąłeś, żeby to nie... I coś się... Zamykaj drzwi. Lecę. O, rozjebane. <laughs> Jak go wzięło na sukę, ja pierdolę.
Ty, dwóch tam jest, dwóch tam jest, ty.
M P C-kowa przyleciała sobie.
Ja pierdzielę, już myślałem.
Biorę go na sukę. Dobrze, dobrze. Pierdolę. Ja nie mam nic.
My mamy tyle hazmasutów.
Krzyż. Krzysztof, cały mi.
Dobra, jak się robi beda? Bo ja chyba nie mam wybadanego. Zrób.
Krzysztof, leć. Wybierz. Spierdalam. Nie! Kurwa, już uciekałem. Ale nie podnosi mnie. Leć po to.
Pierdala jestem, kurwa. No tak mnie zintowałeś normalnie, jak mówiłeś, chuj ci w dupę, czy coś takiego, kurwa, ja drem pizdę. A man.
Musisz ze mną płakać?
Udajesz, czy jesteś naprawdę tak idiotą? No kurwa, bo już nie wiem, naprawdę, mój mózg zdał sprawę, że to już mogą nie być żarty.
Słyszałeś?
Co Sim dobra.
No cipiałem, gość dostał cztery hity z semika i stoi.
Jakieś gówno przeleciało. Jakieś gówno przeleciało.
Będę go dojechać.
Dobra, leży.
To gówno.
No to bierz te części na mam, to tam w pizie.
Ale kur...
No dawaj, Krzysztof. Teraz do tych...
Biega w basce.
Teraz do tej drzwi po lewej.
Słuchaj, że skakał po basce. Otworzył drzwi. Gdzieś.
O, jakiś bambik.
Otwiera drzwi w środku jakieś.
O, dostałem, otworzył tam.
O! Już go zlutowałem. sześćdziesiąt ammo miał.
Dobrze, Krzysztof.
Syringe'a i coś.
Dobrze, Krzysztof. Uciekaj.
I o cię chwyca. Tego chłopa.
O, ba. Leży, dobra.
Zresztą on ma jakieś inne wyjście, czy musi ścianę rozwalić. W ogóle to was.
O Boże!
Was.
Cipa, to chuj.
Ja cię chwyca, dobra. Ja cię chwyca.
D B w łapę i do tego.
O, ale zrzucił! Pięć, dawaj.
Ja pierdzielę, laga jeszcze dostałem, no zajebiście.
Dziewięć sekund.
Zabiłem go!
Dobrze, dobrze, Krzysztof. Ja mam pięć.
Zapieprzam jego tego. Bijam go.
Dobrze, dobrze. Ktoś do mnie z łuku, z łuku strzela, jakiś pajac z tej wieży. Chuj mu w cipę. Mam dwa bolty.
Ja mam stomika. Jak mi chłop w plecy strzeli przecież.
O.
Jeden do jednego, czarny na low, tak?
Co kurwa nic nie robi? Widziałeś, co ci przyniosłem słowa zajęcia, ja to tylko kurwa.
Dobra, zabiłem chłopka.
Pruje do mnie chyba śmieć z tych już.
Jest za nami, na naszej chacie.
Ja trafiłem gościu.
A, trafił mnie z bomby.
Pobity.
Leży jeden. A.
A jest jeszcze
Biegnę.
Jeszcze jeden jest.
kolejny, jest, strzelam, ogień za...
A, bo zajebałeś tego na dachu, dobra.
Tak.
A ty żyjesz, czy padłeś?
Żyje.
No kurwa, ty, ta, tego pytonka chyba mainuję, taki kurwa tapy z niego lecą.
O, <laughs> minuje ta książka, normalnie.
Aha, kurwa! Lecę, lecę.
Kurwa, normal.
No, jeden ma pistolet na wodę. G G, dobra, leżę. Killam się.
Po lewej, po prawej, po lewej widzę.
Jebałem się.
Jezus, pod chatą stał jakiś skurwiel.
Nie no, dawaj na tą naszą. Będziemy czekać na nich. Zabijesz go? To spierdziela na chatę, bo to już jest warp. Ja go z- rozbieram całego do końca i... S... Masz, ja se dwa... Dobra, zabieram to. Masz. Rzuć mi w rurę. Leży akacz. Nie, zabił się chyba. To poczekaj. Dobra, ja tu akcję robię. On jest dosłownie pod nami? Gdzie, no i gdzie ta szmula? Dobra. Ale nie mam jak. A nie, on tam zleciał. Dobra, wybiegam chyba, wiesz? Albo tak piknę. A nie, nie po prawej. Ej, jeszcze jeden jest, uciekaj, uciekaj.
O, gość w niebieskim. Leży. Dawaj, Krzysztof, tam, na wprost, leży.
Gdzie? Gdzie? Tylko mięso armatnie. Będę go dźgał najwyżej.
A, a, a. Zadźgałeś skurwysyna?
Tylko jeszcze raz strzelałem tutaj szmat.
Ale to prawda, że sadzi pika pika.
Dostał. Nie widzę, odjechał. O, biegnie na górce na stówce.
Tak.
Dostał. Dostał. Nie, tu jest wejście, on tam siedzi. Siedzi za chatą. Leży.
Ja pierdolę, rozumiecie, że ja sobie kurwa robiłem chłopka i wszedł wieśniak zaatakował nasz klan.
O, lutował.
Nasz klan.
Ty, otwarte tam jest. O kurwa. Ja pierdolę.
A. A ich tam z dwudziestu. Chujowo.
Dostał hita.
Jakby cię Thompson jeszcze gdzieś tu leży, to go...
Ja słyszałem, że to jest prawda na temat tego, że jesteś hipokrytką.
No i gejem. Jeszcze to sobie sam Dika tam.
Taki rozjebany jesteś, no.
<laughs>
Jesteś tak spedalony.
Jeszcze sam Big Power.
No.
Ty, w sumie możesz tu...
Ja cię chwyca. Ja cię.
W tych drzwiach, gdzie ja otworzyłem, postawiłem, tam jest chłop.
O kurwa, chłop.
O.
Chyba nie boję się niczego.
Leży, ale ja dostałem od, oczywiście od niego łuku w ryj. Z chaty srają.
Wy- Kurwa, ty jaki podbój!
Kurwa, leżę. A chuj ci.